Jak brzmiał tytuł pierwszego singla Dawida Podsiadło?
Trójkąty i kwadraty oczywiście. No, pff, co za pytanie.
Podaj dwa tytuły piosenek, które śpiewa Maryla Rodowicz.
Wsiąść do pociągu, czyli Remedium i e, wariatka, wariatka tańczy.
Jak to dalej leciało w piosence Czerwone korale, czerwone?
Niczym wino. Korale z polnej jarzębiny, ta, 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 wielkie łzy czy coś takiego.
Co potargało kwiaty we włosach w piosence Czerwony gitar, kwiaty we włosach?
Wiatr oczywiście.
Z którym z kompozytorów od wielu lat współpracuje Alicja Majewska?
Co? Włodzimierz Korcz, Wiadomiks.
Kto wygrał pierwszą edycję programu Idol?
Al- Alicja Janusz.
Przebój Czas relaksu wykonywał duet. Jak nazywali się wokaliści?
Andrzej i Eliza. Czas relaksu, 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 to czas.
W którym roku odbył się pierwszy festiwal polskiej piosenki w Opolu?
No teraz był jakiś okrągły, czyli pięćdziesiąty, pięćdziesiąty któryś albo sześćdziesiąty.